Brawo, Ignaś.
W słoneczku, nie?
I pod daszkiem, i tak.
Słowacką.
Nie na rożny.
1 na 1, graj! Odważnie! Brawo, mocno, do bramki!
Aby zapowiedzieć przedostatnią rundę turnieju, Sanepid Wrocław SFC Opława boisko numer 1, MŠK Považská Bystrica Bruk-Bet Termalica Nieciecza boisko numer 2, Wisła Kraków Puszcza Niepołomice boisko numer 3, Korona Kielce Akademia BVB boisko numer 4.
Lewa! Brawo! Stachu, pokazuj się!
Przejdzie.
No tak, no zależy, jaki sędzia jest, nie?
Prawa noga też! Prawa noga też!
Dokładnie.
Mocno, mocno! Rusz, Majek! Majek, rusz, rusz!
To. Skupiam się.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Dobrze, brawo!
Dobrze.
Dawaj, dawaj, dawaj. Brawo! Piłkę, piłkę, tak!
Aj, dobry.
Ignaś, szukaj gry, jeszcze nie wszystko masz czas. Cała, cała, uważaj, Krzysiek. Brawo, Ignaś, brawo, brawo.
Z tyłu. Biega dwóch, uwaga, dwóch biega z tyłu. Krzysiek. Z tyłu za plecami Staszek, popatrz. Do niego, do niego, ej! Krzysiek. Za łatwo. Szybciej! Daj piłę! Brawo!
A za mocno.
Pilnuj, Marcelo! Teraz przy przyjęciu, Ignaś!
Noga! Za wysoko.
Jeszcze Stasiu! Mocno, Majek, mocno! Dobrze nasza, brawo! Zostaw piłę Krzychowi, pokazać się! Szymek, Waszek, rusz!
Szachy, nie?
Rusz!
Szachy. A, upolował go. Na który? Drugi raz. Piątka jest.
Hej, hej! Ignaś, prawa ręka ucieka, popatrz! Brawo, świetnie! Doskok teraz, mocno, mocno, Stachu! Brawo, jeszcze! Jeszcze! Stasiu!
Dobrze. No, aj, aj. Przewrotka.
Gol!
Jest!
Nie!
Ja muszę na przewrotę idzie. Brawo!
Brawo!
Dawaj, dawaj, otwieraj tyłu. Teraz, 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 doskocz! Doskocz, doskocz, blisko, blisko, wypycha. Brawo, Marcel!
Brawo, Marcel!
Wstawaj, hej! Staszek, wracaj, tam jest twój!
Teraz go! O!
Bardzo dobra!
Kończ, kończ!
Jest!
Szymek, Wałaszek!
Ale szli pięknie, nie?
Super, o to chodzi, brawo, Staszek!
Brawo, Stasiu, brawo!
Marcel, rzuć tu na
Do końca! Do końca, tak jak trener mówi, do końca!
Nie wygląda Majek, Majek, Majek! Majek, zaspałeś! Brawo, Krzysiek!
Tak jest!
Brawo!
Brawo!
Musisz wracać, Majek.
Aj, oj.
Chodź, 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 chodź.
O.
Jak to nie idzie do piłką?
Łatwo, ej, byliśmy.
O! Co?
Zagadał!
Co? No nic, dobrze zeszła to mi to. A i daj mi kamera na
No i kontry Później.
A, brawo, Wała, brawo!
Grubo.
Ciągnę wała.
Stachu, pomóż w obronie!
Wyprzedził wszystkim, świetnie. Idź mocno, idź!
No bramkarz wyżej, bramkarz
Tam to będzie.
Faulu.
Masz
Nasza, nasza, nasza. 2, 2, 2.
2-0.
Sprytnie to zrobił. Nabił na teren. Kurde, ale zaciąga tą ropą. Ja pierniczę. Normalnie diesel. Cały czas diesel jedzie, nie? A wolę taki zapach jak zapach bostrów, wiesz, nie?
Graj, graj!
Tak jak ludzie tam na tym wielopolu mają, daj. My jedziemy na treningi, to obieg wewnętrzny za każdym razem. Stasiu idzie! Uwolnij się, Stachu!
Graj, graj! Przyjmij! Dobrze.
No, to kurwa.
Stachu rozciągnięty jest, dobrze. Takie szpagaty wyciągnął to ładnie.
No,
Ten go rozciąga, piątek ten trener go rozciąga, wiesz?
Mocno Krzysiek, brawo, wracaj, chodźcie, chodźcie, Majek, wracaj.
Brawo!
Romek, dawaj. Brawo, dawaj Majek. Szybciej.
Idziesz do końca za nim!
Patrz, o! Zobacz. Zobacz.
Jeszcze!
Oj.
Podaj, dograj, było dobrze ustawiony, Majek!
Brawo!
Podajcie tam chłopaki.
A takich wiesz, szachują już, nie? Że nie ma do kogo zagrać, nie?
Dobra, dobra. Chodź Majek, dawaj. Ignaś, chodź, chodź, chodź.
Poczekaj, poczekaj.
Ile? 2-0?
Dwa, dwa, dwa.
Ładuj!
Kurczę.
No podłącz się teraz.
Dobrze.
Szukaj gry teraz!
Dobra piła.
Wracamy! Chodź, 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 chodź. Brawo, brawo, Piszczu, dobrze asekuracja, mocno Romek.
Brawo, Łukasz!
Pomóż jeszcze, Romek.
Brawo, Bała, idziesz do końca za nim, Stasiek!
Stachu! Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, jeden jeszcze!
Podejdź do niego.
Tu gdzieś trener położył twoją bluzę. Pod tą kurtką chyba.
Nie stoimy! Podchodzimy.
Brawo, Stasiu, dawaj!
Chodź.
Stasiu 17.
Ósemka!
Środek jest, zobacz.
Piszczu! Ósemka!
Ona nie. O, nie ma. Ale to może być problem w ogóle tego materiału, że tam piłka idzie.
Graj Marcel szybciej! Brawo! Dobra, dobra, bo cię atakowali. Dawaj Romek, teraz, teraz Romek, teraz!
O!
No!
No kurde,
Brawo, brawo, brawo!
Brawo, dobrze, szybciej jest!
Brawo!
Dobrze jest!
Dobrze Piszczu, dobrze na wyprzedzenie, brawo.
Nie we dwóch w kupie jesteście.
Chodźcie cała dwójka, ej, chodź. Mocno Romek, mocno, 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 dawaj, dawaj Romek!
Ty.
Romek,
Dobrze, dobrze, Stachów jest.
Daj, daj.
Dobra, broń Stachu teraz!
Ej, ej, wracamy tu!
Wracaj, wracaj, bo bronimy!
Romek, Romek, dawaj teraz, Romek! Góra do tyłu, dwa kroki na linii! Wyjdź, jeszcze! Jeszcze krok do tyłu, góra! Dawaj! Po co ten mur? Po co ten mur? Zasłaniacie. O, góra!
Prosto!
Jedzie! Dawać się!
Teraz.
Jeszcze do dwóch!
Staszka!
Tak!
Aj, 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 za plecy.
Jeszcze!
Uderz, tutaj. Aj.
Brawo, mała! Brawo!
Szymek!
Dawaj znowu go!
Wyłóż!
Wyłóż!
No!
No!
Oj, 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 oj.
Brawo, brawo chłopaki, wracamy! Wracamy!
Wała! Wała, zostań tam, zostań, dawaj Dawid. Zostań za linią! Wracamy jeszcze! Romek, Romek, popatrz, cała strona twoja odkryta! Musi!
Środek, środek gra.
Dawid, Marcel, Marcel! Dobra, teraz nie, już nie, już nie. Dobra, stop! Staszek i Marcel, chodźcie! Staszek, zostaw! Chodźcie!
Zostań tam!
Zostań tam na linii! Zostań, Stasiu, tam! Gramy!
Już koniec, nie? Tam, bo to tu będzie.
Kurde, dokładnie.
Jeszcze teraz, odbiór, dobrze! Mocno, Ksawi!
Roman, pilnuj, wracaj!
Dobrze, brawo, Ksawciu!
Brawo!
3?
3.